Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Wanda Ewa Brzeska. Szyby ze starych sztychów. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Czyta Joanna Niemirska. To okno od podwórza dyktą się zasłoni. Nie dlatego, by getta nie widzieć z tej strony, ale na cóż się dręczyć, że to właśnie oni. Przyjaciele czekają na znak umówiony. Już nic nie pomożemy. Getto się dopali. Na placu, przed murami widać karuzelę. Ludzie w czółnach fruwają, jakoś dziwnie mali. Poza tym z naszych okien widać już niewiele. Dykta pokój zaciemni, więc drugą połowę szkłem się oszkli, a szybę zdejmie się ze sztychów. Diamentem się przykroi. Pudełko stalowe z narzędziami, z cyrklami, nietknięte na strychu. O komorach dawniejsi ludzie nie słyszeli, ale znali sposoby na mędrców ponure. Oto na starym sztychu postać Campanelli. W lochu nad państwem słońca pracuje pod murem. Drugi sztych pogodniejszy. Watykanu wieża, jakaś sala olbrzymia. To już nie jest cela. Tutaj napis zatarty, lecz widać papieża, gdy schyla się i podnosi pędzel Rafaela. Miałam raz zegar antyk. Ptak wybiegał z wieży. Wyfruń tak z ram obrazu duchu Campanelli. I bunt wśród małych ludzi, wśród dymu i pierzy, u stóp tej wirującej roznieć karuzeli. Szepnij. Tam człowiek kona. Każdy ci uwierzy, nie jeden może wreszcie twardą pięść zaciśnie. Huśtawki dla niemieckich zostawi żołnierzy, tak długo, aż nad gettem ostatni grom błyśnie. Warszawa, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci.